Halo? Halo? Realne otoczenie czy cyberprzestrzeń? Ważne, by na fejsie było wszystko pięknie. Dodaj do znajomych, bo chcę ich jak najwięcej. Tak samo jak lajków pod każdym zdjęciem. Kolorowe filtry ukryją twe piękno. Bez makijażu ciężko wychodzi się na zewnątrz. Jeden wielki error upierdolony chemią. Portale to ścierwo i wielu uzależnią. Zachowania ludzkie stają się sztuczne. Widzę twarze puste, schowane za lustrem. To moda na sukces, chaos i burdel. Wpadamy w durne, bezdenne studnie. Oczy uwięzione w jebanych ekranach. Stoi między nami wirtualna ściana. Wyjebane mam na lajki, na profil i na kanał. Nie pielęgnuję tego, nawet się nie staram.
Odbierz stek bzdur, to twój Facebook. Daj czas swój i uwagi parę kęsów. Narzędzie to dobre, zwłaszcza dla psów. Do śledzenia twoich i moich kolegów. Daruj sobie tu dane z dowodu i nie pisz nic na temat face'ów. Cyberbóg twój podsłuchuje myśli twe, myśli, że sterujesz, a tak nie jest. Baw się fejsem jak narzędziem, a nie wierzeniem, bo jeszcze przejmie pasożyt myślenie. Bogowie to kurwy, lepiej im nie wierz. Standardy społeczności pokruszyły się niczym herbatnik, a nad ekranami głowy modlą się, by Facebook ich zbawił. Nie pomoże nic na charakter zjebany.
To Facebook, oni z telefonami w rękach, apokalipsy znak, to czas jej spełnienia, to Facebook. Kontaktów siatka, grupy z winylami i grupy o matkach. Z mózgu papka, styl gruby jak fatka, mój znak sprzeciwu, gdy gra tu rap gra. Wutkaz Egzekutor, jaranie, nagrywanie, a tobie zostaje bezmyślne scrollowanie. Ważniejszy twój profil niż życiowy realny, wirtualny niewolnik jak na lądzie czarnym. Punchline źle, teraz sprawdź mnie. Brak indywidualności, bo indywidualność to grzech. Facebook, Instagram, TikTok się głupotą, gdy my robimy hip-hop. Idź stąd! W tej cyfrowej głuszy jak zabójca z wiertarką wiercam się w twe uszy. Kochana matka zrobiła drinka.